Pamiętaj, że pewność siebie to postawa, którą możesz stworzyć. To stan, w który możesz się wprowadzić oraz to cecha, którą po prostu możesz nabyć poprzez podejmowanie akcji. Ja pewność siebie opieram na takich trzech filarach. Pierwszym z nich jest akceptacja siebie. Jak do siebie mówisz? Co widzisz, patrząc w lustro? Jest takie fajne ćwiczenie. Stań dzisiaj wieczorem nago w lustro, spójrz się na siebie 5 minut i pomyśl, co do siebie mówisz. Jeśli są to przychylne myśli i słowa, to świetnie, wtedy budujesz. Ale jeśli to są negatywne myśli i słowa, tutaj bym naprawdę zaczęła się troszeczkę zastanawiać i poświęciła na to czas. Drugi filar to działanie pomimo strachu. Pomyśl, czy wątpliwości cię paraliżują, czy potrafisz przez nie po prostu przejść. Daj sobie prawo do popełniania błędu. Paradoksalnie prawo do popełniania błędu pomaga, aby twoja pewność siebie rosła. I trzeci filar to świadomość wpływu. Na co w ogóle masz wpływ w życiu, a na co nie? Tam, gdzie masz wpływ, tam działaj. Wtedy rośniesz, twoja siła rośnie, tam buduj. To, na co nie masz sił, po prostu odpuść, zablokuj, nie zajmuj się tym.
Dołącz bezpłatnie do najsłynniejszych ekspertów Flow w jednym wydarzeniu online. Nie przegap tej wyjątkowej okazji. 100% bezpłatnie. Younity Poland.